Ucho Horzycy. Podcasty Teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Ucho Horzycy, czyli rozmowach o teatrze i powstających spektaklach. Dziś porozmawiamy o premierze spektaklu Pola Negri Fabryka snów, a są ze mną reżyser Łukasz Czuj i Ada Dec, aktorka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy właśnie dzisiaj nieprzypadkowo. Po pierwsze, <laughs> tylko dziś udało nam się znaleźć termin, a po drugie, dokładnie sto dwadzieścia pięć lat temu urodziła się Pola Negri. Może najpierw właśnie dwa słowa o naszej bohaterce. Jako siedemnastolatka debiutuje w filmie Niewolnica zmysłów. Kilka lat później wyrusza do Hollywood, gdzie staje się gwiazdą kina niemego. Romansuje tam między innymi z Chaplinem czy z Rudolfem Valentino, świadomie kreując swój wizerunek zmysłowej femme fatale. No ale kiedy jej amerykańska gwiazda przygasa, tu między innymi ze względu na kino już nie nieme, ale właśnie udźwiękowione, a jej niski głos nie do końca pasował właśnie do ówczesnego wizerunku kobiety, wtedy zaczyna pracować dla niemieckiej wytwórni U F A, kontrolowanej przez Goebbelsa. Powiedz, Łukaszu, co ciebie zainteresowało w tej postaci?
No tu są jakby dwa elementy, znaczy jeden to jest jakby taki lokalny, bo też oczywiście ta, te okoliczności związane z świętowaniem rocznicowym. Zeszły rok był poświęcony tutaj w województwie kujawsko-pomorskim Poli Negri, jako urodzonej niedaleko w Lipnie no jakby na, naszej krajanki, aczkolwiek oczywiście ona tutaj tą, ten czas młodości krótko spędziła w Lipnie, potem już była w Warszawie, no a potem, jak opowiedziałaś, trafiła do szerokiego i dalekiego świata i już nigdy do Polski nie wróciła do, do swojej, aż do momentu swojej śmierci w osiemdziesiątym siódmym roku, więc to jest jakby pierwsza rzecz. Druga to jest też to, co jakby też już w tym twoim pytaniu było zawarte, to znaczy to, że mamy tutaj do czynienia z tak, jak to się dzisiaj by powiedziało, pierwszą polską celebrytką, czyli postacią, która w sposób dość świadomy, dość powiem, z pełną energią i pomysłami wkroczyła do tego tworzącego się świata show biznesu, który najpierw w Polsce, potem w, po raz pierwszy będąc w Berlinie, będąc potem w Hollywood i wracając potem znowu ponownie do, do tego Berlina już w czasach dość ponurych nazistowskich, no jakby dość świadomie też wykorzystywała wszystkie narzędzia, które dzisiaj są dla nas jakby zupełnie oczywiste. Ten, ten, to, ta świadomość jakby kreowania wizerunku, tego na ile aktor właściwie staje się trochę towarem, który należy sprzedać i który umie się sprzedać i umie jakby zbudować wokół siebie na tyle intrygujący wizerunek, żeby publiczność chciała przychodzić na kolejne premiery, oglądać kolejne filmy. Więc to jest trochę tak, że w tej historii Poli Negri zawiera się opowieść z jednej strony o taka historia właściwie trochę Kopciuszka, który trafia na wielkie salony i robi gigantyczną karierę. Z drugiej strony jakby opowieść o, o narodzinach show biznesu, narodzinach świata, który z jednej strony ma swoje oczywiście piękne uroki ze strony publiczności. My to często widzimy jako tylko ten blichtr i, i brokat, i, i sukces, i sławę, i pieniądze, i wszystkie związane z tym elementy. Natomiast od drugiej strony czasami patrząc, wiąże się to z wieloma wyrzeczeniami, z bólem, z wieloma przykrymi doświadczeniami. Zresztą te ostatnie lata też pokazały w tym świecie na przykład filmowym, amerykańskim, hollywoodzkim, że te, za tym światem kryje się też bardzo wielu tych krwiożerczych, drapieżnych producentów. Cały ten ruch Me Too, który jakby no też gdzieś pokazał tą czarną stronę tego świata celebryckiego. Ten, to wszystkie elementy, mam wrażenie, już istniały i one występowały tam w tych latach dwudziestych i trzydziestych. Więc stąd myślę, że to jest jakby historia, mimo że dość odległa w czasie, staje się jednocześnie bardzo współczesna. I my też tak staramy się to opowiedzieć, że patrzymy tak naprawdę z naszej perspektywy i trochę widzimy w tej Poli Negri e, też wielu celebrytów czy gwiazdy, które znamy e, z naszego otoczenia, czy z, z których oglądamy też na co dzień, na, na dniu dzisiejszym. I to, to jest, myślę, dosyć ważne.
W swojej reżyserskiej działalności lubisz sięgać do takich klimatów retro, do, do okresu P R L u, a tym razem, tu szczególnie muzycznie, poszliście z kompozytorem Marcinem Partyką w zupełnie inne rejony. Jakiej muzyki nasi widzowie mogą się spodziewać?
No tak, to jest tutaj ten, te czasy to oczywiście się kojarzą jednoznacznie z, to jest epoka jazzu, swingu, ale też wielu innych jakby stylów czy stylistyk muzycznych. My tu oczywiście też nie robimy muzyki historycznej, nie robimy jakby w żadnych z naszych spektakli te, ta, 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 ten historyzm nie jest jakby dosłowny. Także oczywiście tutaj pojawia się wiele inspiracji, nawiązań do, do, do tamtego, tamtego czasu, ale tak jak powiedziałem, jednocześnie my to jakby przetwarzamy czy przepuszczamy przez naszą współczesną wrażliwość, nasze wyobrażenia, więc jakby w tej Poli Negri przeglądają się celebrytki czy świat show biznesu nie tylko z, z lat dwudziestych, ale też bardziej współczesny. Oczywiście mamy tutaj bardzo specyficzne instrumentarium, bo tym razem, jak zwykle w naszych spektaklach, będzie zespół grający na żywo, zespół pod kierownictwem niezastąpionego Igora Nowickiego, który będzie grał e, tym razem na fortepianie, już nie na pianie, tylko na fortepianie, do tego bas, e, skrzypce i akordeon. Więc skład e, taki odbiegający od naszych dość rock'n'rollowych ostatnich doświadczeń, gdzie jednak budowaliśmy to na bazie gitar elektrycznych, perkusji, czyli takiego bardzo mocnego, mocnego brzmienia. Tutaj to bardziej jednak jest oparte na pewnym klimacie, nastroju, z wieloma nawiązaniami do różnych stylów muzycznych.
Ada, a jak ty się właśnie w tym e, muzycznym repertuarze odnajdujesz?
Myślę, że to też jest do oceny przez innych, którzy mi zlecają jakieś muzyczne rzeczy do wykonania na, na scenie i później przez publiczność, ale jeżeli chodzi o mnie, sama praca nad materiałem muzycznym jest, muszę przyznać, moją ulubioną pracą. Jeśli łączyć wszystkie prace nad tekstem, później nad grą aktorską czy nad choreografią, to zawsze próby muzyczne, w której tworzymy harmonię, w której jeszcze najprzyjemniejszy moment, czyli spotkanie już się z orkiestrą, z muzykami, którzy, którzy współtworzą to razem z nami, jest zdecydowanie najprzyjemniejszą częścią, więc ja bardzo dobrze się w tym czuję. Cieszę się też, bo nie jestem fanką stricte musicali um, takich klasycznych, ale bardzo lubię spektakle muzyczne i myślę, że takim spektaklem jest właśnie ten nadchodzący, więc bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w nim udział.
A słyszałam, że Marcin Partyka takie wymagające wokalnie kompozycje wam napisał, to prawda?
Tak, myślę, że tak, ale uważam, że im bardziej one są wymagające, tym jest to ciekawsze i, i tym większą ma się później satysfakcję, jeżeli po próbach to się po prostu udaje, bo słychać te efekty i, i to jest po prostu bardzo miłe uczucie, że to się udało.
Ty grasz Polę Negri, ale zdradźmy, że nie tylko ty. Tych pól Negri w sumie jest e, sześć. Taki tutaj zamysł, wiel- portret wielokrotny e, reżysera. Powiedz, jaka jest ta twoja Pola?
Myślę, że w jakimś sensie te pole różne, na, na które jesteśmy podzielone, że dużą rolę w tym podziale gra ym, ich wiek, jakiś taki etap życia, do którego dochodzimy i to, że na każdym, w każdym momencie życia ym, jesteśmy, jesteśmy zupełnie inni i do wielu rzeczy dochodzimy, zmienia się nasze myślenie o niektórych sprawach, jesteśmy bardziej dojrzali, niektóre rzeczy rozumiemy dopiero po latach. I ja tutaj jestem tą Polą najmłodszą. Wiemy też, że ona zaczynała tak naprawdę jeszcze w Polsce, zaczynała bardzo wcześnie. I wydaje mi się, że, że to jest taki rodzaj dziewczynki, która Jest naiwna, ale ta naiwna, ta naiwność to nie jest głupota, że to jest, że ta naiwność bierze się z jakiejś takiej wiary i ufności, że świat jest dobry, że nikt nie chce cię oszukać, że ktoś będzie twoim prawdziwym przyjacielem, że ktoś naprawdę się w tobie zakochał. I uważam, że w ogóle ta wiara jest piękna i im bardziej gdzieś ona jest w nas, tym bardziej później boli, jeśli się okazuje, że, że jest inaczej, że świat nie jest taki kolorowy i że zwłaszcza w tym zawodzie, w tym, co szeroko nazywamy show biznesem, nie zawsze wszystko jest tak piękne i kolorowe i tak naprawdę okazuje się, że niewielu ludziom możemy naprawdę zaufać.
Też ta jej kariera no, była naprawdę niezwykła i cała ta historia życia jest absolutnie wyjątkowa i szczególnie też myślę o tej dynamice, bo tak jak mówisz, w bardzo, bardzo młodym wieku tutaj w Polsce już e, zaczęła właśnie e, parać się e, aktorskim zawodem i potem to wszystko postępowało gdzieś e, no, błyskawicznie, jakiś taki efekt e, kuli śniegowej. Gdzieś czytałam taką opinię, że mm, Pola Negri to jedyna Polka, która na trwałe zapisała się w historii światowego kina.
<clears throat> To prawda, znaczy to jest, my tych gwiazd nie mieliśmy, nie mieliśmy zbyt wiele, natomiast faktycznie przez ten e, krótki moment, szczególnie w tej karierze hollywoodzkiej, no, ta jej gwiazda rozbłysła bardzo mocno, tak? I to, to było, to była naprawdę niezwykła kariera, ale też jednocześnie no, te jej losy, to jest jakby splecenie dwóch jakby wątków. Znaczy z jednej strony ta faktycznie bardzo w młodym wieku i bardzo szybko osiągnięta kariera, potem w pewnym momencie, w bardzo specyficznych też okolicznościach, właściwie pod koniec drugiej wojny światowej, kiedy wraca po raz kolejny do Stanów Zjednoczonych, nie jest już tak rozpoznawana i nie jest już tak uznawana, jak, jak była wcześniej. Ona kończy całą karierę i ona właściwie przez czterdzieści dwa lata do śmierci jeden raz jedyny wróci na, na plan filmowy. I, i tak naprawdę też w tej jej historii zawiera się opowieść z jednej strony o tym takim błyskawicznym, szybkim sukcesie, czy umiejętności w ogóle dochodzenia, osiągania tego sukcesu, ale jednocześnie też opowieść o kobiecie, która jest bardzo świadoma swoich wyborów, która jest w jakimś sensie, byśmy dzisiaj powiedzieli, też trochę kobietą sukcesu, ale też w takim sensie, że ona ocalała w tym szalonym świecie show biznesu, że wiele osób, które gdzieś tam wzniosły się ku, ku górze i zostały jakby spłonęły w tym ogniu tego, te, tej, tej hollywoodzkiej czy, czy filmowej sławy, natomiast jej udało się w pewnym momencie ocaleć. Tak? Oczywiście za dużą cenę, bo jakby za cenę odejścia z tego show biznesu, ale w tym właśnie, w tej jej historii te wszystkie Elementy, które byśmy powiedzieli, że są słodko-gorzkie, się jakby w dość interesujący sposób mieszczą, ale jednocześnie jakby też pokazują opowieść o kimś, kto z różnych tych zakrętów życiowych, z tych upadków, które doświadcza, potrafi wyjść obronną ręką, potrafi się w jakiś sposób ocalić, więc stąd też ten, ten portret wielokrotny, tak, czyli ta to, to cudowne rozmnożenie na naszej scenie tych, tych pol, ma też jakby charakter, żeby trochę pokazać tą różnorodność jej osobowości. To, że też tak naprawdę, jeżeli patrzymy trochę z perspektywy czasu na życie czy życiorys każdej z, ka-, każdej z takiej gwiazdy, no to wiemy też jednocześnie, że jakby trochę też te różne etapy osobowości, czy różne części osobowości mieszczą się też tak naprawdę ciągle w nas, tak? To na przykład jeżeli Ada jest tą najmłodszą, prawda, tym marzeniem jakimś takim naiwnym, czasami trochę jeszcze czystym marzeniem, ale ono też w nas jakby zostaje tak naprawdę do samego końca. Nawet jeżeli jesteśmy bardzo gorzko doświadczeni przez los, to gdzieś na tym samym dnie czasami ten, ta, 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 ta część osobowości, to dziecko w nas, ono zostaje, nie? I to jest jakby coś takiego, że, że jakby to, to współwys-, współwystępowanie tych różnych y, y, części osobowości, ono myślę też jest jakby no, intrygujące też z perspektywy takiej teatralnej, bo też jakby chodziło o to, żeby znaleźć też pewien klucz do tej opowieści, żeby no nie była to prosta biograficzna laurka, bo to właściwie nie jest, jakby zresztą też my w podtytule wyraźnie podkreślamy, to jest fantazja sceniczna. I to słowo fantazja jest też bardzo istotne, że tam oczywiście są elementy bardzo y, mocno związane z jej biografią, ale też, y, i na to się też proszę przygotować, jest bardzo wiele y, elementów, które są y, prawdopodobnie, które tak by to nazwał kiedyś Marek Hłasko, pra- prawdziwym zmyśleniem. Tak? To jest coś takiego, co, co mogłoby się zdarzyć, ale pewnie się nie do końca zdarzyło. Są producenci, których mogła spotkać, ale nie są to dosłownie jej producenci. Zdarzenia, które y, gdzieś tam, okoliczności historyczne są prawdziwe, natomiast też oczywiście nie jesteśmy w stanie wszystkich tych mm, elementów w sposób faktograficzny rozpoznać. Tego, jak na przykład wyglądał jej najbardziej trudny etap kariery, czyli ten, te lata berlińskie w czasach nazistowskich, tak, że, które też rzuciły się dużym cieniem na jakby jej karierę i one były też powodem wielu jakby oskarżeń, które wobec niej kierowano i jakby sama ona jakby też myślę, że z tym miała wiele jakby takich sama do siebie pytań, na ile jakby na ile można pewnych rzeczy nie widzieć, ile pewne rzeczy dla kariery można poświęcić, jak ocaleć w takich, w takich okolicznościach. Więc Te pytania u nas się pojawią, a jakby sposób ich rozwiązania pewnie jest, jakby pochodzi już z naszej wyobraźni.
Też wydaje mi się, że mm, ten zabieg tego pomnożenia nas daje taką fajną możliwość na pokazanie, że tak naprawdę do końca ym, nie wiemy, jaka ona była. Przez to też, że też po analizie różnych tekstów na jej temat, ona inne rzeczy pisała o sobie, inne rzeczy pisali o niej y, inni. I wydaje mi się, że ona mogła być taką postacią, która chciała może ukryć to, jaka była naprawdę, a tylko się kreowała i przybierała różne maski. Więc to, to, to pomnożenie pozwala nam też pokazać to, że mogła być taka, mogła być taka, mogła być taka i to wszystko może być jednocześnie prawdą i nieprawdą.
No i jest, jakby przy tym wszystkim nie można zapomnieć, że to jest trochę taki spektakl też autotematyczny. Znaczy, bo to jest historia aktorki, tak? I też jakby y, y, tutaj nasze koleżanki, które występują w tym spektaklu, też w jakimś sensie też mówią, jakby to też jest opowieść o nich, tak? Znaczy to też jest tak, jak mówimy o różnych, też każda z nich jest trochę na innym etapie swojej kariery aktorskiej, swojego doświadczenia aktorskiego i też mnie bardzo zależy na tym, żeby, żeby ten element jakby tego takiego prywatnego spojrzenia konkretnej aktorki tutaj z Teatru Horzycy na tą historię, na ten los, jakby się w tym, w tym znalazł. I to jakby jeżeli to jest przeczytane, czy czytamy to przez ten indywidualne spojrzenie, no to wtedy mamy szansę też jakby nawet w świecie, który jest opowiadany dość czasami komiksowo, skrótem, forma muzyczna też narzuca pewne, pewien rodzaj umowności, formy, natomiast żeby w tym wszystkim gdzieś na dnie była jednak jakaś prawda emocjonalna, czy taka prawda, która może powodować u widza nie tylko śmiech, ale też wzruszenie, też jakiś moment refleksji.
Jeszcze tak się zastanawiam i chciałam o to dopytać trochę nad, myślę, zastanawiam się trochę nad gatunkiem właściwie, z jakim tu będziemy mieć do czynienia, czy może miksem gatunków, bo z jednej strony tak trochę nietypowo, jeśli chodzi właśnie o historię tej postaci, sięgasz do tych, no, też mrocznych kart właśnie e, pracy w e, Niemczech lat trzydziestych. No, z drugiej strony na pewno rozrywka, świetna muzyka. Czego właściwie e, widzowie powinni się spodziewać, idąc na Polę Negri?
Wszystkiego. Tak, tak naprawdę dlatego, że to jest trochę tak, że my zresztą jakby od dłuższego czasu trochę bawiąc się w różnych spektaklach różnymi konwencjami, stylistykami, gatunkami, że tak naprawdę tutaj też trochę <clears throat> jakby proponujemy widzowi taką podróż, że każdy z tych, każda z odsłon, każdy z obrazów, w którym pokazujemy tą historię Poli Negri, trochę się rozgrywa w innej konwencji, trochę w innej estetyce. W estetyce też muzycznej, że jest to i coś, co można byłoby nazwać, nie wiem, czystym kabaretem, tak? A jest coś, co jest bardzo musicalowe. Są fragmenty, które są e, Można by je nawet nazwać, nie wiem, piosenką aktorską w takim, czy piosenką poetycką, czy literacką, ale jednocześnie są numery popowe, więc, więc jakby to zróżnicowanie gatunkowe i stylistyczne jest bardzo duże i jako żywo nie mam zielonego pojęcia, jak zdefiniować gatunkowo ten, to, co my robimy, ale na szczęście mam nadzieję, że będą jacyś mądrzy ludzie, którzy przyjdą i o tym napiszą i powiemy, i powiedzą, że to jest albo powiedzą, że to jest dobre, albo powiedzą, że to jest do niczego. Natomiast, natomiast na pewno gwarantujemy dość szaloną, zróżnicowaną podróż przez historię, dzieje Poli Negri, a właściwie to, jak my sobie ją wyobrażamy, albo jak, czy też, o, może to jest taki, kiedyś w muzyce używa się słowo remix, więc to jest jakby taki rodzaj remiksu z różnych motywów, trochę jakby czasami powycinanych fragmentów, sampli, sampli historycznych, które, które w tym, w tym się pojawiają, a jednocześnie jakichś takich naszych osobistych dopisków i, i apokryfów na, na bazie, na bazie prawdziwej historii biograficznej, czy historii w ogóle takiej no, świata, tak, bo pojawia się tam i wojna, i wielkie różne wydarzenia, które były dosyć wstrząsające.
Łukasz, trzynaście miesięcy temu miała premierę, czy miał premierę Bareja wieczorową porą. Cały czas często gramy i widzowie wypełniają po brzegi salę. Trzymam kciuki, żeby Pola Negri powtórzyła ten sukces i była kolejnym hitem. Tego wam i sobie życzę.
Dziękujemy bardzo.
I dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Byli ze mną reżyser Łukasz Czuj i aktorka Ada Dec.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Przychodźcie do teatru. Do zobaczenia.
Ucho Horzycy. Podcasty Teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu.